Siemaneczko. Normalnie tu ładnie pozamiatam te liście, ale tu jest od chuja roboty, kurwa, mi się nie chce jak chuj, nie? Ciężka praca fizyczna. Słuchajcie, najbardziej, najbardziej mnie wkurwia to, znaczy irytuje, że już tu mają bekę i myślą, że ja wyruchałem kurę, nie? A to jest kurde... Fu. No, nie może... Robię, robię, zaraz! <laughs> No. A to jest kurwa takie coś kurwa wstrętne, kurwa, no. Chuj, ale no wiadomo, no ludzie mnie nie znają, no to będą gadać, kurwa, no. I taką mam kurwa opinię spierdoloną, kurwa. Dobra, jebie mnie to. Nie ma co kurwa gadać, tylko trzeba to kurwa... Nie słyszę! No, trzeba to ładnie kurwa zagrabić, dokładnie kurwa, starannie. No. Dobra, kończę, kończę, bo się będę opierdalał cały czas zamiast robić. Pozdrawiam serdecznie. Elo, pozdrawiam.